Ba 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 banana. Ba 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 ba.
Tam się znajduje jakiś otwór, ale to nie jest jeszcze ta główna jaskinia, do której idziemy. Mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, a obok też ma dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale metrów nad poziomem morza. Jednak największym szczytem spośród tych wszystkich jest bez wątpienia Dumbiel, dwa tysiące czterdzieści trzy metry nad poziomem morza, co znacznie przekracza Chopoka, ale zaraz wchodzimy. Jaskinia, jaskinia i po jaskini. Tutaj zakończyliśmy trasę. Powiem tak, jaskinia naprawdę przepiękna, dużo lepsza niż nawet ta lodowa, no bo niestety lód się nie zachował w tamtej poprzez właśnie ocieplenie. No i po prostu ten lód nadzwyczajnie się stopniał. Taki pewien wujek i pewna ciocia byli piętnaście lat, chyba jakoś piętnaście lat temu właśnie w jaskini lodowej i lód wtedy jeszcze był, ale teraz nie ma po nim żadnego śladu. Ta swoboda jest jeszcze lepsza. Swobody bądź też wolności jest naprawdę bardzo piękna. Sople, naprawdę sople.
Wszystkie. Stalagmity, stalagnaty, stalaktyty. O ile, <laughs> o ile się nie pomyliłem z nazwami, bo ja nie wiem, które jest które, nie zapamiętałem. Aczkolwiek yy, wszystkie rodzaje jakie są. I naprawdę, bardzo długa trasa, bardzo fajna. Nie jest, nie jest nawet aż tak zimno, jak można byłoby się wydawać. Początkowo jak schodzicie w dół, to macie taki wodospad. I on jest podświetlany. I właśnie pod tym wodospadem zaczęło się przedstawienie. Wracając właśnie do jaskini, skończyłem na tych soplach, nie? I naprawdę, grube, znaczy są małe, duże, grube, chude, naprawdę piękne. Każde są wyjątkowe. Niektóre właśnie te dostały mm, nawet swoje nazwy, jak na przykład organy, Płacząca Wierzba. Płacząca Wierzba była największa chyba z tego wszystkiego. Jest naprawdę wiele komnat, z czego największa to jest chyba ta Janosika, jedna z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejsza. Macie bardzo dużo takich jeziorek głębszych i płytszych, z czego najbardziej znane i najpiękniejsze jest jezioro Szmaradzkie. Poza samymi soplami i komnatą Janosika, nie? Bo w ogóle Janosik jest legendą. I właśnie Polska i Słowacja się właśnie kłóci o to, czy on był właśnie Polakiem, czy Słowakiem, a sama przewodniczka mówiła, że on połowicznie był polski chłop, a połowicznie słowacki chłop, nie? Tak ciekawie to ujęła, że tak w pięćdziesięciu procentach był i tym, i tym. A on przeskakiwał przez te góry, no to był tu i tu i ówdzie, nie? Więc to jest dosyć kwestia sporna. Właśnie na jego cześć nazwano jedną z komnat. W niektórych miejscach możecie się poczuć jak w filmie Piraci z Karaibów, a zaś w drugim, kolejnym miejscu możecie się poczuć jak na zimnej, chłodnej i zimowej planecie Hoth z, z piątej części Gwiezdnych Wojen. Naprawdę piękna, fantastyczna jaskinia. A jeszcze wam powiem, przewodniczka bardzo fajna, bardzo uśmiechnięta i widać, lubi to, co robi. No i był jeszcze jakiś koleś taki starszy, nie? I on, nie, nie wiem, czy on był geologiem, że on się zna, czy nie. Jak byliśmy na takim cmentarzysko, no to jest cmentarzysko jakby w jaskini, tak to się nazywa. I myśmy tam stali, to, to on stoi dosłownie za mną. Przewodniczka już da-, spoilerowała, że nie ma już właśnie lodu w Demanowskiej jaskini lodowej. I on takie, o! Mm.
O kurwa!
A ona powiedziała, już nawet wiosną nie było. Takie, o! Mm.
O kurwa!
To takie zdziwienie, ale a jeszcze za mną nam mówił tam do jakichś innych ludzi o jakiejś cyrkulacji powietrza, no po prostu się znał, nie? Pozdrawiam i przewodniczkę, i kolesia, jeśli to oglądacie. Pozdrawiam. W poprzednim odcinku, bądź też w poprzednich odcinkach, mówiłem, że e, jakby robienie zdjęć w tych jaskiniach jest płatne, nie? I że to jest nieopłacalne. To w tym przypadku, w tej jaskini właśnie Swobody, ale zdecydowanie warto. Więc kupujcie, nagrywajcie, róbcie zdjęcia, bo naprawdę widoki przepiękne, nie? Tego chyba nie ma nigdzie indziej, tak mi się wydaje.
Orzeł.
Wypierdalaj.
Orzeł. Ty się upieczesz w tym swetrze.
A oto jest Wilkowiec, w którym byliśmy w poprzednich odcinkach wraz z, z dzwonnicą. Bardzo ładne. Wchodzicie tutaj do klatki, babka wam albo mówi po słowacku, albo po angielsku i opowiada wam o tych lwach. Śpioch jak nic. A tutaj znajdują się papugi. Ja nie wiem, bo się nie znam, ale kurde, ja nie wiem, czy one nie są z Australii. Takiego, żebym chyba nigdy nie widział. Ptaka. Chciałbyś się uśmiechnąć, przyjacielu?
Eee, nie.
Znajdujemy się u królików. One mają bardzo duży tutaj domek. Można je głaskać, ale nie brać na rękę i nie uciekać. Witaj, przyjacielu. Kurde, ale ich jest naprawdę cała masa. Ja się tu wylizuje. Nie wiedziałem, że króliki się liżą, mówiąc szczerze. Fajne, kurde, są naprawdę. Z taką gromadką nigdy nie miałem do czynienia. Niestety nie udało mi się wejść, bo kurde ten już zamykał. Ale możemy sobie tutaj poglądać. Siema.
A to tutaj kurde się wyrywają do nagrywania. No cześć.
Hi there.
A już chyba powoli kurde wyganiają. Bywajcie. Wyglądają świetnie. Czekaj, co to jest? Petronas Twin Towers. Kuala Lumpur. Aha, Malezja. No faktycznie, taki Singapur, a Malezja mi się kojarzyło. Taipei sto jeden. W Tajwanie, o. No i opera w Sydney. No, bo miałem wam te pocztówki pokazać. Tak wyglądają pocztówki z Demanowskiej Jaskini Swobody. Najpiękniejszej, w jakiej byłem. Te sople, te jezioro, to jest właśnie to jezioro Szmarckie. A tak wyglądają z Demanowskiej Jaskini Lodowej. Tak pewnie wyglądał ten lód jeszcze parę lat temu, którego już nie uświadczycie. A szkoda, bo wtedy naprawdę musiał imponować. Tutaj właśnie obok się przechodzi wokół tego czegoś. Nie, nie wiem, czy to jest ten stalagnat, czy jak mu tam było.